Powiedzieć.
Nie wiem.
Hej. Klaudia Smyczyńska dodała na stronie wydarzenia dziewięć osiem dziewięć trzy.
Opowiedz o tym, jak bardzo tępisz ludzi, którzy ćpają i palą i piją.
Tak bardzo, bardzo, że aż nie zdaję sobie
Ale musisz mówić głośniej, bo to gówno nie zbiera.
Nie, no dobra. <laughs> E, bardzo, bardzo tępię, bo uważam, że to głupie.
Dlaczego głupie?
Bo jesteśmy malutkimi ludźmi, to czemu powinni, to czemu palimy i pijemy, czy to, i bo uważam, że to ludzie robią dla lansu. No.
Tylko dla lansu? Może ktoś naprawdę to lubi.
Jak ktoś ma problemy życiowe i w ogóle, to, to niech się tnie.
Niech się tnie.
<laughs>
Odsyłamy do umieralni.
Tak. E, wyślę w rodniczce nasz plakacik.
Nie ma słów.
Nie ma się.
Zaśpiewaj.
O, o. Za każdy dzień zapłacić chcę. Cenę za wysoką ustaliłam, wiesz. I łatwo jest tą myślą biec, że nie ma już nikogo, kto będzie cię chciał. Zapytaj mnie, ile jeszcze chcę. O, wsadziłam palec do obiektywu.
To będzie dzisiaj na YouTubie.
Nie.
Tak.
Nie.